Dzień dobry, dzień dobry, moje kochane robaczki. Oczywiście szarańcza. Szarańcza się nauczyła od nowci i teraz yy, przy mamusi jest tak. Tak? Chciałabyś kotleta? Kotlet jest zajebisty. No, taki schabowy mamusi. No. Chrupiutki. Mhm. Mhm. Nie wolno. No. Szarańcza się nauczyła. I teraz szarańcza by chciała tak samo jak nowcia. Mhm. Mhm. Mm. Mizeria. O, zajebisty temat. Ciocia robi tak. Ogórek, cebula, gęsta śmietana, sól, pieprz. No, nie cukier, nie ocet. Mhm. Tak. Mhm. Czekam na te komentarze. To nie jest mizeria. No, to mizerii nie robi. Mhm. Jak możesz to nazywać mizerią? Proszę. No. Jakoś dało radę. Smakuje jak mizeria. Mm, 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 mm. No. Właśnie.